Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kontynuujemy temat nowych wózków z firmy T W T. Teraz mamy już, jak widzicie, zestawy sprzątające. Dostępne w magazynie centralnym są te dwa modele, które widzicie. Jeden to jest wózek w systemie kuwetowym, wyposażony w dwie kuwety dwadzieścia dwa litry oraz wózek z klasycznym systemem, czyli dwa wiadra plus wyciskarka. To są te wózki, które oczywiście są dostępne, ale to jest tylko początek, bo możemy je konfigurować według naszych potrzeb. Podobnie jak w przypadku wózków Giotto, podstawą oczywiście jest ta baza, na którym widzimy cztery kółeczka skrętne. Ona jest bazą, na której możemy budować różne wersje tych wózków. To, co tu mamy, to jest wózek wyposażony w prasę z naszym logo. Dwa wiaderka piętnaście litrów, czyli podobnie jak w przypadku systemu w systemie Giotto. Jak widzicie, wózki mają drzwiczki zamykane na kluczyk. Możemy te drzwiczki zamknąć, kluczyk możemy zabrać ze sobą. W tym momencie nie ma dostępu do tego, co tam w środku się znajduje. W tym wyposażeniu wózka, który mamy akurat w magazynie centralnym, mamy jedną głęboką szufladę, drugą płytką. Oczywiście możemy sobie tutaj założyć trzy tego typu szuflady, tak? Nie ma najmniejszego problemu. Z kolei w tej części mamy trzy wiadra siedem litrów. Te wiaderka, tak jak widzicie, można je zabezpieczyć, je zamknąć. Możemy też udostępnić sobie bardziej te wiaderka. Możemy sobie tą szufladkę, tą półeczkę wyjąć. Wyciągamy wiaderka, wsuwamy wprowadzenie tutaj tą półeczkę i wiaderka są wtedy dostępne na górze. Oczywiście możemy też pracować, kiedy te wiaderka są schowane. Natomiast po zakończeniu jakby pracy i kiedy już nam nie są potrzebne te wiaderka, możemy w prosty sposób wyciągnąć to. Wiaderka wpadają na dół, z powrotem tą szufladkę sobie możemy tutaj wsunąć. Ona jest też tak zabezpieczona, że tak łatwo nie wypada. Podobnie te szuflady, to nie jest tak, że one wylecą, żeby je wyjąć, trzeba je unieść. To jest po to, żeby też przypadkowo nam coś tam nie wyleciało. Możemy w tym momencie zamknąć, pyk, ok. Jeśli chodzi o tą drugą część, gdzie widzicie tutaj akurat jest mocowanie na worek. Tu mamy sto dwadzieścia litrów. Oprócz tego, że są takie zawieszki, na których możemy ten woreczek sobie podczepić, możemy go dodatkowo jeszcze docisnąć. Fajną rzeczą jest to, że te pokrywy mają takie delikatne domykanie, czyli one sobie tam takie teleskopiki są, które powolutku domkną tą pokrywę. Nie ma tego efektu trzaskania. Tutaj mamy pokrywę z takim dodatkowym elementem, w którym możemy sobie włożyć, nie wiem, plan higieny, czy jakieś inne dokumenty, jakieś, które chcemy, żeby były zabezpieczone. Oczywiście to wszystko możemy sobie też zamknąć. Zamykając tą część, zamykamy tylko i wyłącznie tą część na dokumenty. W przypadku tej pokrywy ona może być zamknięta i wtedy nie ma dostępu do tego, co tam w środku się znajduje. Wózki mają taki fajny system wszelkiego, taki, znaczy takich w paru miejscach znajdują się takie zaślepki, które możemy w prosty sposób wyjąć i w to miejsce na przykład, jeśli uznamy, że nie chcę jednak mieć tutaj tego stelaża, możemy sobie w dowolne miejsce te elementy mocowania, one są, można je zabezpieczyć śrubą. Ja teraz oczywiście tego nie zrobiłem, żeby pokazać, że to łatwo wyjąć, natomiast normalnie możemy to włożyć w to miejsce, dokręcić i prze-, po prostu przemieścić. Mamy kilka takich punktów. No tutaj mamy raz, tutaj mam dwa, trzy, z drugiej strony będzie podobnie, czyli trzy miejsca, gdzie możemy to podczepić. Dodatkowo oczywiście te miejsca są na dole, bo te haczyki także można w prosty sposób wyjąć. One zarówno służą do zawieszenia znaku informującego o śliskiej podłodze, ale może te tak samo służą do tego, żeby podwiesić na nich stelaż. Możemy tutaj doposażać to według tego, jak potrzebujemy. W tym wózku ten podest możemy w prosty sposób sobie odpiąć. Tutaj jest taka, taki kluczyk. Zdejmujemy sobie w tym, tutaj bardzo łatwo nam schodzi to wszystko. Z kolei tutaj tak samo mamy zabezpieczenie, żeby nam to nie, nie opadło. To wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo solidne. Możemy tym kluczyki sobie odbezpieczyć. I następnie mamy już sytuację taką, że proszę, zawieszamy, cyk. No i wózek nam się znacząco pomniejszył, czyli możemy gdzieś tam go wtedy sobie do jakiegoś pomieszczenia schować, czy też po prostu mniej miejsca zajmuje i to o to chodzi. Fajną rzeczą w tym w tych wózkach jest to, że mają duże koła, dzięki temu te wózki są ciche, podobnie zresztą jak wózki Giotto. Dodatkowo mamy takie zderzaki. Te wszystkie elementy, co tu widzimy, to są takie zaślepki, które możemy zdjąć i tutaj doposażyć wózek w jakieś opcjonalne rzeczy, których jest naprawdę sporo. Cały wózek, tak jak wózki Giotto, jest wykonany z jednego rodzaju plastiku, także jest prosty w późniejszym recyklingu. Same te uchwyty, to wszystko naprawdę jest solidne. Jeżdżą te wózki naprawdę super. Oczywiście, jak widzicie, ten wózek ma kluczyk jeden, kluczyk drugi, kluczyk trzeci, tak żeby osoba, która zajmuje się sprzątaniem, pracą z tym wózkiem, nie musiała za każdym razem wyciągać pięciu kluczyków, to można oczywiście te kluczyki sobie tutaj, prawda, zamykamy. Kluczyk wyciągam. Mogę oczywiście go schować do kieszeni, ale mogę też zrobić taki mykes, że otwieramy. Tu mamy takie mocowanie. Ten kluczyk sobie tu przypinamy. Cyk. Zamykamy i bierzemy tylko jeden kluczyk. Tak, mamy już wózek zabezpieczony, zarówno część tutaj dostępu do wiader, jak i część dostępu do szuflad. No i też oczywiście część ta na dokumenty z zapasowymi kluczykami jest też zabezpieczona. Drugi wózek, który mamy też w magazynie centralnym w tej konfiguracji, jak tu widzicie, to już jest wózek w systemie kuwetowym, czyli mamy dwie duże kuwety, dwadzieścia dwa litry każda z nich. Tutaj akurat tak przykładowo wrzucone zostały Cztery paczki, w każdej mamy dwadzieścia mopów, czyli sepy trzysta czterdzieści dwa, czyli tu mamy osiemdziesiąt mopów wchodzi nam do tej kuwety, bądź też możemy oczywiście, przykładowo tu mamy włożone akurat, prawda, mopy trzysta czterdzieści, których mamy tutaj włożonych dwadzieścia pięć. Także możemy sobie tutaj dość sporo tych mopów wcześniej przygotować, zalać roztworem i w gotowości do pracy je przechowywać przy takiej szczelnej dość pokrywie. Ten wózek dysponuje w górnej części wiadrami siedmiolitrowymi, czyli trzy wiadra siedem litrów. Tu mamy z kolei półkę plus jedną szufladę płytką, ale tak jak wspomniałem na tamtym przykładzie możemy sobie tutaj dowolnie to wszystko konfigurować, czyli możemy zamienić te, no nie wiem, na, na przykład na dwie płytkie, dwie, dwie te głębsze średnie, albo na przykład tą jedną najgłębszą. Teraz zajrzymy w tą, w tą drugą część. W tej drugiej części mamy już otwartą przestrzeń, ponieważ tu mamy dedykowane miejsce do dwóch, dwóch worków siedemdziesiąt litrów. I podobnie jak w przypadku tamtego wózeczka, e, oprócz tego, że są takie zawiesia, na których możemy ten woreczek sobie podczepić, to mamy jeszcze takie dodatkowe łapki, które ten woreczek nam przytrzymują i to naprawdę bardzo solidnie działa. Mamy tak samo te różne miejsca, gdzie możemy to sobie podczepiać, prawda? Te uchwyty tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem miejsc, gdzie możemy sobie coś podwiesić. Dodatkowo mamy też na tym stelażu też możliwości podczepienia nawet dwóch jakichś tam elementów na tych kijach. Ten wózek w tej konfiguracji może być też rozbudowany jeszcze o dodatkową nadstawkę. Te drzwiczki mogą być dzielone na pół. To nie jest tylko tak, że mogą być jedne drzwi, mogą być tu drzwiczki, gdzie będziemy mieli jedne, drugie, trzecie, czwarte i podobnie tutaj jedne, drugie, czyli sześć różnych przestrzeni, które możemy zamykać i przechowywać w nich różne rzeczy. To po prostu na tą część wyciągamy te zaślepki, pach, dostawiamy dodatkową konstrukcję i mamy jeszcze wyższy, jeszcze bardziej funkcjonalny wózek. E, tutaj dołożyliśmy sobie uchwyt na znak, e, mokra podłoga, plus dodatkowo jest podczepiony leniuch, zresztą notabene też z firmy T W T. Jak widzicie w tym kodzie kolorów, także to wszystko jest jakby, no, stworzy taką spójną całość, jeśli chodzi o kwestię ofertowania tych produktów. Dodatkowo, jak widzicie, to jest też wózek w systemie kuwetowym, z tym, że tutaj mamy zastosowane cztery kuwety, takie jak w systemie w, w wózkach Giotto, w tym kuwetowym. W te kuwetki też włożyliśmy tutaj trzy paczki Sepa trzysta czterdzieści dwa, czyli sześćdziesiąt mopów, piętnaście mopów trzysta czterdzieści S E P. Także też możemy sobie tutaj to odpowiednio konfigurować. Tutaj mamy na przykładu akurat troszkę inny układ, ponieważ znajduje się cztery wiaderka sześciolitrowe, czyli mamy troszkę inną konfigurację. Ta funkcjonalność oczywiście jest identyczna jak tam. Dodatkowo mamy dwie szuflady. Ta szuflada jest też takim podziałem, czyli możemy sobie gdzieś tam coś porozdzielać. No i tu z kolei mamy dodatkowe wyposażenie względem poprzedniego wózka, czyli mamy Trzy wiaderka siedem litrów, czyli to są te same wiaderka, które były w tamtych wózkach. Oraz dwa worki trzydzieści litrów materiałowe. I one podobnie jak tam mają zawiesia. Dodatkowo są wykonane z takiego materiału nieprzepuszczającego płyny, wody, ani żadnych innych rzeczy, czyli możemy tutaj na przykład zużyte mopy wrzucać bez obawy, że coś tam się wydarzy, gdzieś to przecieknie czy coś. Dla pokazania, że po prostu możemy z takiego wózka stworzyć to, czy z tego stworzyć to. To jest kwestia tylko doposażenia, wykorzystania akcesorii, które, które można zamówić i dołożyć do tego wózka, żeby zrobić z niego idealny sprzęt do pracy w danym, w danym obiekcie. Pokażę Wam ten wózek troszkę jakby od podszewki. Jak on wygląda rzeczywiście nie złożony, tylko jeszcze w elementach. Zacznę od tego, że proszę, to jest baza wózka. Po tym można po prostu skakać. A wcale to nie jest takie ciężkie. A teraz zobaczcie dlaczego. Bardzo solidna konstrukcja. Te wszystkie elementy są naprawdę bardzo mocne. To nawet jak tak robię teraz, to on się nie za bardzo chce podawać i wyginać. Mocowania kółek, jak widzicie, to nie jest tak, że te kółka wkręcamy po prostu w podstawę, tylko tu najpierw jest włożone prowadzenie tych kółek, tak żeby one były naprawdę solidnie przytrzymywane. Ponad sto kilogramów tutaj na tym można przewozić, aczkolwiek myślę, że spokojnie i sto pięćdziesiąt kilogramów to wytrzyma. Kółka, tak jak wspomniałem, mamy ten zderzak, mamy naprawdę solidne kółko, łożyskowane zarówno w obszarze obrotu kółka, jak i też tutaj toczenia kółka. Prosty montaż, do tego od razu w wózku jest wyposa-, wyposażony każdy wózek specjalny klucz, którym tutaj tą śrubę dokręcamy. Bardzo łatwo to się robi. Zanim zaczniemy się bawić w montaż kółek, musimy zamontować to. Czyli musimy zamontować słupki, na których tam, tak jak widzieliście, zamocowane są boczne panele, drzwiczki i te inne rzeczy. Profil tego słupka jest bardzo wytrzymały, to na tym można by się po prostu wieszać i to się trzyma. W porównaniu do konkurencji to to jest po prostu przepaść. Mocujemy najpierw te słupki, następnie przykręcamy kółka i praktycznie mamy stworzoną już bazę przy tym wózku wyposażonym w prasę i wyciskarkę. Mamy cztery takie słupki do zamocowania. Jak widzicie, to jest właśnie baza od tego wózka, ona już tu ma powkładane zaślepki, które można oczywiście w każdej chwili wyjąć, ale dla ułatwienia one już są tutaj włożone, żeby zabezpieczyć. Wsuwamy to, dokręcamy, co jest fajne. Tak jak widzicie tutaj w tych narożnikach koła wkręcamy w te elementy. Mocowanie tego wszystkiego wygląda tak, że tu dokręcamy później słupki. I teraz fajna rzecz. Ten słupek, śrubę słupka nie wkręcamy bezpośrednio w tą przestrzeń, tylko mamy takie specjalne dystanse, które dodatkowo roz-, rozpraszają siłę tej śruby. Dzięki temu daje to większą stabilność i naprawdę trzyma się to wszystko bardzo, bardzo mocno. Przechodzimy do kolejnego elementu, czyli ścianki. Jak widzicie, te ścianki nie są zrobione z jednego elementu, tylko to są aż trzy elementy, które są ze sobą połączone. Dzięki temu to wszystko też znowu W żaden sposób się nie wygina, naprawdę jest solidne. Z kolei sam system mocowania jest tak zorganizowany, że tak naprawdę wsuwamy to po prostu te wszystkie elementy. O, proszę bardzo, to wszystko tak wjeżdża w bardzo prosty sposób. No i jak widzicie, mamy tutaj mamy dwa, a tu mamy jeden, po to, żeby właśnie pyk, wkładamy jeden, pak, wkładamy drugi, czyli nie ma opcji takiej, żeby się ktoś pomylił i później na nowo, a muszę rozkręcić i ponownie złożyć. Kolejna rzecz, jak już mamy te słupki, powsuwaliśmy sobie boczne ścianki, czyli mamy już powiedzmy jakiś zarys wózka, bierzemy kolejny element, ale nawet te górne elementy, jak widzicie, one też są wykonane naprawdę bardzo solidnie. Tu nie ma się do czego przyczepić, to wszystko jest konkretnie zrobione. Do każdego elementu jest od razu podczepiony konkretny zestaw niezbędnych rzeczy do montażu, czyli tu już mamy ułatwienie, nie musimy kombinować, a co do czego jest, tylko po prostu jest to połączone. To mamy do tego. Tu mamy akurat mocowanie z tym prowadzeniem do worka. No to też mamy odpowiednie do tego mocowania, odpowiednie elementy. Kolejna rzecz, półka, która wydawałoby się, co tam ta półka, jakie ona obciążenia przynosi. Zobaczcie, ona też jest wykonana z dwóch warstw, także to nie jest znowu coś miękkiego, wykrzywiającego się. Tak jak wspomniałem, są te hamulce, żeby ta półeczka nam się gdzieś przypadkowo nie wysunęła. Idąc dalej, mamy drzwiczki. Zarówno drzwiczki, jak i panel są wykonane z bardzo konkretnych elementów. To też jest kilka warstw, to nie jest jeden element. Drzwiczki, drzwiczki w bardzo prosty sposób możemy wyjąć. Tu są takie zawiaski działające na tak teleskopowo. Z kolei w górnej części wózka mamy otwory. Pyk i pyk, takie są małe otworki. Wkładamy tam cienki przedmiot, nie wiem, to może być albo śrubokręt, albo nawet wkład do długopisu. I możemy sobie ten panel, czy też drzwi wyciągnąć w bardzo prosty sposób. Czyli z wózka, który był zamkniętym, przy pomocy dosłownie wkładu do długopisu możemy przebudować ten wózek na wózek otwarty. Rzecz ważna, tutaj są takie cztery elementy, które dodatkowo przytrzymują te panele. W przypadku drzwi one nie są istotne, ale w przypadku akurat tego elementu, który jest tylnią częścią wózka, jest to tyle istotne, że dobrze jest te panele sobie, te elementy sobie przesunąć w taką pozycję neutralną, bo wkładając te drzwi, te panele do wózka, jak już je włożymy, to wtedy to przesuwamy, żeby nie trzymał się tylko na zawiasie, tylko dodatkowo był jeszcze przytrzymywany tym elementem. Mamy tą część dodatkową, która jest dostawką, prawda, do, do wózka. Opcjonalnie tutaj, jeśli na przykład chcemy tam jakieś ciężkie rzeczy przewozić, możemy tutaj dostawić sobie kółeczko. Czyli mamy w tym momencie pięć kółek. Konkurencja potrzebuje pięć kółek nie na dodatkową, tą dostawianą część, tylko bardzo często konkurencja stawia piąte kółko na środku tego tu podestu. Dlaczego? Bo on się po prostu ugina. Natomiast tutaj nic się nie ugina, to kółko jest kompletnie niepotrzebne.
Dodatkowo chciałbym tutaj jeszcze pokazać opcjonalne wyposażenie, że możemy sobie podczepić taki pojemnik, gdzie wtedy ten nasz stelaż z mopem jest po prostu schowany. To jest oczywiście opcja, która jest dostępna, a tych opcji, tak jak wspomniałem już wcześniej, jest naprawdę dużo. Cały ten, cała też tutaj możliwości, które nam daje, dają nam nasz, te nowe wózki, zarówno w systemie tych wózków Giotto, jak i wózków Opera. Możemy sobie przypisać te wózki do konkretnej strefy sprzątania. No i tutaj też firma T W T daje nam takie możliwości, zarówno stelaż mopa sznurkowego Kentucky, jak i klasyczny stelaż. Tutaj akurat mamy stelaż, który jest dwufunkcyjnym stelażem, czyli zarówno do pracy w systemie mopów kieszeniowych, jak i w systemie mopów z klapami. I mamy tak samo kody kolorów, czyli tymi różnymi tutaj nakrętkami możemy sobie te kody obrać. I dodatkowo, opcjonalnie możemy tego zamówić kij, który też oczywiście tu mam taki króciutki z wyciskarki, natomiast normalnie on jest dłuższy, który możemy sobie też wyposażyć. Czyli mamy w tym momencie czerwony z czerwonym pach, mamy sobie kij w kodzie koloru, mamy do tego kod koloru na wózku. Możemy sobie w ten sposób bardzo prosty tą strefę już przypisać do tego narzędzia, którym pracujemy, bez ewentualnego mieszania stref. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że wózki przypadną Wam do gustu. Ceny tych wózków też są bardzo atrakcyjne, także myślę, że będziemy mieli fajną pracę z naszymi klientami i ofertowaniem. Dziękuję Wam bardzo.